Cześć. Dzisiaj wpadam tutaj z takim zupełnie osobistym tematem, żeby też Wam dać do zrozumienia, do pomyślenia, że w pewnych kwestiach zupełnie nie jesteście sami, a i też nie musicie sobie brać wszystkiego całkowicie do, do głowy, do umysłu, do serca i tak dalej. Mając czterdzieści pięć lat, nawet jeszcze nie, ale czterdzieści pięć lat, słuchajcie, dorastając w, w różnych warunkach, wychowując się w, z chorobami, tak, mając piętnaście lat dostałam epilepsję i mnóstwo, mnóstwo innych takich schorzeń, i trądzik, i, i otyłość, i bóle brzucha, jelit, mam stwierdzonych wiele takich schorzeń i zmagam się z nimi od naprawdę kilkudziesięciu lat. Przy czym ten mój krwotok podpajęczynówkowy, o to głowa też, tak, był jednym z takich bardzo groźnych dla mnie momentów w życiu, gdzie był, walczyłam wtedy już o życie. Ale co jest takiego istotnego w tym, że dzisiaj chcę to powiedzieć? Ponieważ byłam ostatnio u lekarza, a dokładnie w poniedziałek, czyli trzydziestego czerwca, u ginekologa. I co jest w tym takiego wow, jak dla mnie? Dzisiaj mamy środę. Ja musiałam sobie z tym wszystkim jeszcze jakoś tam poradzić, poukładać. Ale co mi lekarz powiedział? Słuchajcie, wchodzę do gabinetu, mówię, że leki, które wcześniej dostałam, tam no, no nieważne o co, o co chodzi, nie działały tak, jakbym, jak powinny zadziałać. Lekarka się zdziwiła, natomiast zaczęła mi zadawać bardzo dziwne pytania o bóle głowy, o to, jak śpię, o to, jak, jakie miałam dzieciństwo, czy mam mm, suchość w ustach, szczękościsk, że, czy, mm, czy mam kołatania serca. I słuchajcie, tych pytań było naprawdę bardzo, bardzo dużo, tam kilkadziesiąt wręcz. I na większość z nich zaczęłam odpowiadać twierdząco, właściwie na wszystkie praktycznie. I zaczęłam się martwić. Mówię, pani doktor, proszę mi powiedzieć, co pani chce zdiagnozować albo jaki ma pani pomysł, ponieważ zaczęłam się już martwić, tak? I uświadomiła mi, jako lekarz, podkreślam, ginekolog, a w swoim życiu jeszcze miałam też wizyty u, u psychiatrów, stwierdziła u mnie tak zwaną um, Maskę depresyjną. Jak będziecie zainteresowani dokładnie, to wejdźcie sobie w internet, poszukajcie, poczytajcie. Więc masa ludzi, którzy chorują, którzy mają masę dolegliwości, żyją w biegu, bądź mieli może też dzieciństwo jakieś takie no, trudniejsze. Pomyślcie, popatrzcie, poczytajcie sobie o tym, ponieważ warto. I, i słuchajcie, ta kobieta trafiła prawdopodobnie w to, co... I ona powiedziała, że to nie, to ja nie jestem chora. U mnie trzeba uleczyć moje nieprzepracowane jakieś takie stresy życiowe od dzieciństwa. Powiedziała mi też, że padaczkę, czyli tam, tą epilepsję dostając w wieku piętnastu lat, to już był efekt moich nieprzepracowanych stresów. Być może właśnie w domu coś się dzieje, słuchajcie, może mamy kompleksy jakieś, może ktoś nam coś powiedział, może coś się wydarzyło w domu, jakiś wypadek. Jest tysiące, słuchajcie, sytuacji, możliwości, problemów. I to są sytuacje nieprzepracowane, które siedzą w naszym organizmie od lat i to jest tak zwana depresja przewlekła. Ona nie jest agresywna, tylko ona właśnie nam powoli, powoli daje znać w sposób e, niby delikatny, bo przecież organizm nam daje ten, to, to, te, te znaki, tak? Ja się leczyłam na jelita, leczyłam się, do tej pory się leczę na epilepsję, e, leczę się na, na bóle głowy, na wiele, mam astmę oskrzelową, tak, tego jest dużo, już tak nie, nie będę o tym mówić, natomiast wiadomo, że to doskwiera, to ciąży. I, i często nie radzimy sobie z tym, ponieważ z tej przewlekłej tworzy się agresywna depresja. Depresja, jak wiemy, to taki, w cudzysłowie oczywiście mówiąc, bardzo cichy zabójca i bardzo niebezpieczny. Są osoby, które nie chcą o tym mówić, są same w tym, ale pamiętaj, że naprawdę znam to i byłam na dnie i miałam, miałam moment w życiu, nawet kilka, gdzie nie chciałam już być tutaj, ponieważ czułam się źle, czułam się niepotrzebna, byłam, mm, <laughs> byłam w trudnych sytuacjach sama ze sobą. Jednak, e, jednak trzeba o tym porozmawiać, bo warto, życie można przejść cudownie, jeżeli chcesz spróbować, zacząć albo powiedzieć. Pamiętaj, nie musimy być cudowni, wystarczy idealni, tak? Nie jesteś idealny. Nie, nie musisz być idealny, żeby być, żeby żyć w zgodzie z, ze sobą, w zgodzie z, z naturą. Pamiętaj, że o tym trzeba mówić. Jeżeli to, co mówię, trafia do ciebie, To zasubskrybuj ten kanał, bardzo Cię proszę. Bardzo Cię proszę i, yy, i bądź ze mną tutaj. Jestem dla tych, którzy chcą coś powiedzieć, chcą być usłyszani, yy, bo warto, warto. Poczytaj na temat yy, maskowanej depresji. Yy. I jeżeli masz ochotę, to napisz do mnie. Pozdrawiam.